L G OLED C pięć, następca C cztery, ale co faktycznie się zmieniło? Wygląd prawie identyczny, cienkie ramki, smukła konstrukcja i minimalistyczny tył. Podstawa bliźniacza do C cztery, wciąż solidna i stabilna. Całość prezentuje się elegancko i nie odciąga uwagi od obrazu. Pilot Magic, wygodny, intuicyjny, działa jak myszka w powietrzu. Pamiętaj, że w zależności od ostatnich cyfr w nazwie telewizora możesz dostać inny kontroler, choć z takimi samymi funkcjonalnościami. O L E D jak zawsze daje perfekcyjną czerń, nieskończony kontrast i brak poświat czy halo. To jego największa przewaga nad L C D, gdzie podświetlenie strefowe zawsze wprowadza jakieś kompromisy. Tutaj każdy piksel świeci samodzielnie, więc obraz jest czysty i precyzyjny w każdej scenie. Największa zmiana w stosunku do modelu dwa tysiące dwudziestego czwartego? Jasność. C pięć jako pierwszy z serii C przebił tysiąc nitów. Jest to duży plus, gdyż większość treści jest masterowana do tej wartości. H D R ma w końcu prawdziwy blask. Świetnie wygląda w dzień i w trybie S D R w końcu nie wymaga zasłaniania rolet. Dla graczy pełne H D M I dwa jeden na wszystkich portach, cztery K sto czterdzieści cztery herce, V R R, G-Sync, FreeSync, input lag minimalny, więc do grania to wciąż jeden z najlepszych telewizorów na rynku. Podsumowując, C pięć to nie rewolucja, ale poprawiona jasność i dopracowany H D R robią realną różnicę w codziennym oglądaniu. Nadal oferuje topową czerń i kontrast O L E D-a, a teraz także lepsze wrażenia w jasnym salonie. Daj znać, co sądzisz w komentarzu o tym modelu, a jego pełny test i ranking znajdziesz na naszej stronie w w w kropka wybierz kropka t v.